Siema, z tej strony Hogaty, dzisiaj gra ze mną Zirael i Tylak.
Cześć.
Siema.
A to jest Zagrajmy w.
G T A San Andreas Multiplayer.
Na polskim Power serwerze.
Tak, jest to odcinek wtorkowy, jeszcze kolejny będzie z P P S a w czwartek, a kolejny z niedzielnego grania, jak sama nazwa wskazuje, w niedzielę. E, Okej, dobra, co robimy? Aha, zabijamy Tylaka, tak?
Nie.
Spoko.
Nie wiem.
A, ba, ba, ba.
Spoko, też może być. E, dobra, może lecimy gdzieś na...
Jeszcze nie.
Czekaj, bo ktoś coś mówił o labiryncie, nie? Żebyśmy zrobili labirynt. I nie wiem, chcecie labirynt?
No, nie wiem, może być.
O, ja bym przeszedł.
Ja to bym go przeszedł, wiecie, z palcem.
Dobra. No to dawać.
O, o, fuck, o, fuck, o, fuck, o, fuck.
A, mo a może ze słoikiem?
Nie. <laughs>
Takie nawiązanie do filmiku? Czy ja wyczułam nawiązanie? <laughs> Masz!
Dobra.
A, a, a.
Dobra. Dawajcie na labirynt.
Odsuń się.
To to dawaj na labirynt.
Ja... No to ja już wbiłem.
No ja też. To Zirael.
No to Zirael.
Zirael. Ogar.
Wpisuj ten ukośnik L B. Bo jak nie, to będziesz miał słoik.
Zirael Ogar. Umrzyj. Eee,
Pawił.
Zirael. Pisałeś?
Mhm.
Wbija ktoś na L B.
Pierwszy.
Kto wbija na L B? Trzeba jedną osobę. Kurde, i nie mogę sobie energię zrespić w tej chwili.
No ja też nie.
Ja nie mogę sobie życia zrespić.
Fuck. Oh. Ale ja nie mogę przejść na...
Chodź, gdzie jesteś?
Ten... Mm, tak. Na bazę cztery nie mogę się steleportować. E...
Gdzie ty jesteś?
Ja?
No.
Jestem gdzieś e... na L V. Lol.
No to jadę do ciebie. Bo mam taki fajny wózek.
Fajnie, że mnie ktoś zaraz z shotguna zabije. Spoko. O, uciekam.
Ale mam fajny wózek.
A ja uciekam.
Jakbym bogaty, to bym miał taki.
To sobie zrespiłeś auto?
Jaki wózek?
Nie wiem. Super G T.
Mm.
Wszyscy teraz na chili odchodzą.
Event, zlot podrasowanych aut na Chiliad, nagroda dla zwycięzcy. Ciekawe jaka nagroda może być.
Kill.
E, pewnie...
O, jest!
Mm, kasa.
Wyjechałem wreszcie z tego parkingu, gdzie jechałem piętnaście razy koło wyjścia i nie mogłem znaleźć wyjścia.
Spoko.
To jest dopiero.
Mm.
Oj, oj, oj. To jest wredne.
O dobra, zaraz będzie labirynt.
To jest wredne, że jadąc autem nie można sobie flip wpisać, jak się zapisałem do labiryntu.
<laughs> Spoko.
O, Zirael!
Kurde, ja nie mam życia. Ja nie mam życia prawie tutaj.
Chodź.
Fuck. Dobra, będzie, zaraz będzie labirynt, bo e, ktoś tutaj chciał zobaczyć, bo mówią, że my nie robimy labiryntu.
Nie.
E, I zaraz zobaczycie, jak będzie.
O.
Znajdź wyjście, wyjście z labiryntu.
Ej, dobra.
I co?
Lecimy, lecimy sami, czy, czy razem, czy sami każdy?
Nie wiem, jak...
Ja coś
Kurde. Jak myślicie, w którą stronę właśnie? O to chodzi, że tutaj jest bardzo trudno.
No możemy lecieć tędy. Jakby, <laughs> jakbyśmy
Mm.
Jak znajdę wyjście, to będę boski.
wszyscy...
Będziecie mnie nazywać Zeus.
Jakbyśmy wszyscy byli e, razem na jakimś Skype'ie albo coś, to byśmy mogli zostawiać jedną osobę na tym przejściu, na którym już byliśmy.
Tak.
Takie, takie tam wykorzystywanie.
Typek próbuje chyba mnie zabić. Mam takie dziwne wrażenie, bo ja mam mało chapca, on za mną goni cały czas i uderza w siatkę. <laughs>
No ja go nie tylaka.
Nie, on chce cię po prostu przytulić.
Oczywiście.
No właśnie.
Give me a hug. Free hugs. Dobra.
O, o, o!
Gdzie jesteście?
Nie.
Może to gdzieś tu.
Ej, ale powiedzcie mi tak, tu jest w ogóle wyjście? Bo to, to, to wygląda tak, jakby tu nie miało być wyjścia jednak.
No, na pewno. O.
Mm.
Lol, doszedłem do jakiejś ściany w ogóle. Po drugim końcu.
No tak.
No i co, i dalej nie mogę.
Dobra, biegam, biegam.
Fajnie.
Zresztą warto by było wiedzieć, gdzie jest to wyjście, z której strony tego labiryntu.
Mhm, dokładnie.
O.
Dobrze by było.
I tak byś się zgubił.
Mm,
Wow.
dziewięć, tak.
Znalazłem doniczkę.
Wiecie, że mamy Rumuna na serwerze.
Znalazłeś wyjście?
Nie, doniczkę.
No właśnie, a my tu o to chodzi, że my tu tak biegamy, no i nie możemy tego głupiego wyjścia. No, niech ktoś napisze na przykład w komentarzu, jeżeli e, przeszedł ten labirynt, albo zrobi mapkę, nie wiem, screena z góry, mapkę, cokolwiek, no bo tutaj...
A.
Hmm...
Ej, z doniczek się startuje.
W ogóle to dziś...
Z doniczek? E, to znaczy tam chyba z prawej strony.
No, takie dwie doniczki. Takie dwie doniczki są.
Doniczek. O, Zirael.
No hej.
Bo ja doszedłem, chyba się wróciłem. Jestem na tyle genialny.
E, gdzie ja biegnę? Gdzie ja biegnę? Nie wiem.
Eee, z tego co Dave mówił, to podobno ma być nowa mapa dzisiaj wgrywana.
Dzisiaj?
Aha.
Hmm.
Ale ogólnie cała mapa, no, nowe.
Czekaj.
Znaczy się, po, podobno jakieś poprawki będą.
Uuu, może tu jest wyjście? Nie. A tu też jest dużo ścian.
Nagroda dwieście tysięcy. Chodźmy po dwieście tysięcy.
No tu jest tyle ściany.
Pojedźmy Proteksem.
No znalazłem jakąś tą palmę w tym, w doniczce
Ej.
No właśnie, no to ja tam byłem.
jednej.
A ja, ja widziałem dwie.
No
No, to jest na początku chyba.
No chyba tak.
Dobra, czekajcie, gdzie... What the fuck, gdzie ja mam iść niby?
gdzie ja doszedłem? Przydałoby się na przykład sprayowanie.
Żeby zaznaczyć
Pod T.
Hogaty! Haha.
te. Żeby zaznaczyć, gdzie się było, nie?
Ech.
Odejdź ode mnie!
Chodź się przytulić. O, jakiś człowiek.
Przy, przytulaj się z tamtym typem.
No to idę do niego. No chodź.
Dobra, już nie wiem kompletnie, gdzie jestem w tej chwili.
Chodź, ja nie gryzę.
Gdzieś obok Ziraela.
A ja wiem.
Biegnę za Ziraelem.
No cześć.
<laughs> No, no to... Ej, nie, nie, bo ty mnie zabijesz za chwilę.
Mm.
Fuck, dobra, nie, exit. Walę to.
<laughs> Zwątpił.
Walę głupi. Aha, L B exit.
Wątpisz w swoją siłę.
Nie, nie wyjdę z tego nigdy. Wezmę, wezmę sobie buleta i sobie zrobię rundkę wokół tego.
O. O, jaki, jaki smutny głos, zawiedziony.
Mm.
Wracaj tu, łochołdro. Au.
<laughs> Masz.
Jest.
Łachudro.
No dobra. No jeszcze jakiś człowiek chce mnie...
<laughs>
Au. Za...
Masz łachudro. Sam jesteś łachudrą.
O, trafiłem cię.
Mm, a.
Aha. Giń.
Sam umrzesz.
Giń. Au. Ja żyję zawsze. A, jakiś gość jeszcze we mnie strzela. To mój antyfan.
No widzisz? Umrzesz.
Dobra, au.
Umrzesz.
No ja tu chcę go za... No i ej. Nie, ho, ho, nie padłem. Dobra.
Kto cię zabił? O, hasałka, spoko, hasałka, chodź. Chodź, hasałka.
Gdzie wy się zabijacie?
No tu przy wyjściu z labiryntu.
No, musiałeś.
No.
Serio?
Musiałem.
Giń.
Dobra, dawać. Co ty myślisz, że mnie zabijesz tak łatwo? Co, zniszczysz mi samochód i co? I co ty myślisz, że co się stanie?
Padniesz.
Ja padnę.
Wow, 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 wow.
No i um- umierasz w tej chwili.
Nigdy ja nie umieram. Haja, ha. Au.
Jak nie?
Tu, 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 tu.
Do you're living in America? <laughs> Fuck, Alcatro. <laughs> Sorry, sorry, Alcatro. Mm, sry.
Nie ma to jak uciekanie przed
Czekaj, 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 czekaj. Jaki ty masz I D? I D Tylak, I D, podaj I D.
dwadzieścia.
E, czekajcie, zaraz zobaczymy. Gdzie to? O, tak, dwadzieścia pięć oczywiście.
No, no.
Tylak.
No cześć.
dwadzieścia trzy.
Giń. O. Oh yeah.
Spoko. <laughs> Spoko, to próbuję na, próbujesz nas zabić w ten sposób, tak?
Tak.
Okej.
To jest moja metoda.
Okay. Kurde, myślałem, że wypadnę w tej chwili.
O, patrz, trafiam cię.
Chciałbyś mnie trafiać. O, umrzyłeś.
A. Gdzie ja jestem?
<laughs> Ziral.
Craftmaniak Pro jest twoim widzem. I chciał ci to oznajmić.
Spoko.
Co ty myś- myślisz, że co?
Hmm.
Moje być aktorem w twoim filmie. Aha. Jakim aktorem? A, Patriota, dawać, zabijamy Patriota.
P.
Tune. Y, tune menu. Fuck. Menu. Yy, kolory? Czarny? Czarny jest taki fajny. Dobra. Yy, Zirael, gdzie jesteś?
Nie wiem już sam. Teleportuję się wszędzie.
Ym...
Teleportuj się do mnie, ponieważ jestem samotny.
Nie.
<laughs> Ponieważ jesteś samotny. Dobra, gdzie jedziemy? Jedziemy na wojsko może?
No to chodźcie.
Dawno tam nie byliśmy, na wojsku.
Możemy iść.
O, zaraz, czekaj.
Eee...
O je, żyję.
No. <laughs> No to tylak umarł.
Dobra, teraz padłem.
Teraz bi. Teraz bi. Eee... Dobra, biłem. Na wojsko.
Dobra, a ja lecę na wojsko.
Eee, bierzesz Spitfire'a?
Zemsta jest słomska, słodka.
Pewnie tak, tylko czekaj.
<laughs> Zemsta jest słomska.
Bo nie wiem, w którą stronę jest wojsko.
Ogarnij z minigunem, jak strzelasz teraz miniguna. Tylak. E, bo wiesz, że dostaniesz bana, jeżeli jeszcze raz tak zrobisz.
Czemu?
No, nie ma taryfy ulgowej, wiesz, jak strzelasz z respa na wojsku minigunem.
Ej, ja chodziłem, o fuck.
Moment, bo znalazłem coś.
Hmm.
Czemu masz ochroniarza, a ja nie mam?
O.
No.
Tylak.
Bo nie masz tysiąca widzów na YouTubie.
Dobra, chodź.
No, czemu on mnie zabił?
Dobra, e, dlatego, że zabiłeś tutaj, nie?
O, jest, jestem na wojsku. Jestem na wojsku.
Chodź, zaraz cię tepnę najwyżej.
Ale ja już jestem na wojsku.
Jesteś to dobra, to czekaj, co, kto bierze Spitfire'a, kto bierze Hydrę? Ja biorę Hydrę od razu, <laughs> mówię.
Też biorę hydrę.
Dobra, to strzelamy w Ziraela.
Spoko.
Dajcie mi wylądować najpierw.
Pasuje.
Tam w ogóle jeszcze jedna jest Hydra. Tak by the way.
Gdzie?
E, z lata tutaj gdzieś. Dobra, ty już wyleciałeś? Ej, ktoś...
Nie.
Ja?
Fuck, ktoś nawala. Ktoś nawala z tego, z minigana.
No.
O, widzę.
Za debil. E, jakie I D? Podajcie I D, to go się zaraz stepnie.
No, hasanka.
Ale nie, bo on był na tym. Fuck.
Zginąłem.
dziesięć, jeden. Dobra,
O, widzę.
Craftmaniak.
dobra, jestem.
Widzę.
Teraz już nikt nie strzela, nie? Chyba. Zirael, to ty w końcu czym? Ej, ty miałeś lecieć tym. Spitfire'em chyba.
No i co?
O! Fajerwerki.
Kto strzela w końcu?
O, tam jest tylak.
Ech.
Ty tak, mam nadzieję, że ty, ty nie strzelasz.
Zirael. Nie.
<laughs> No to hasałka.
Ja strzelam, patrz. Tak.
No gin, gin!
<laughs> Kto ma ginąć?
Gin! Posmakuj mojej śmierci. Ja cię ostrzy.
Daj mi wylądować. No, dzięki!
Jak można posmakować twojej śmierci?
Dzięki Tylak, dzięki Tylak.
Normalnie. Jak ja strzelałem sobie z mojej magicznej maszynowej broni.
No właśnie.
No ale nie minigana, nie minigana.
Tylak. Tylak, ogar.
Ty, to nie ja. Ja teraz w hydrę zasiadłem. I się cieszę, że jestem w hydrze.
A my tu robimy nalot. Dobra. Czekaj. Fuck.
Halo?
Nalot. Reżim.
Lol. I chodźcie tu do mnie.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Na Spitfire'ach.
Au!
Co, mamy cię zabić? Twojego Spitfire'a?
Nie. Nie, chodź tu na chwilę coś zobaczyć.
Jest! Aj! Au!
Co ty tak dostajesz?
Au! Spadłem.
Minimalnie, tak?
No, tak wiesz. Dobra. Od dzisiaj nie żyjesz.
Dobra, gdzie jesteś?
Jesteś wrogiem numero uno.
Hasałka. Ha, hasałka ogar.
Hmm.
Yy, dobra, gdzie jesteś teraz, Zirael? Jakie masz I D w ogóle?
No.
dziesięć mniejszy od twojego.
Co? dziesięć mniejsze, spoko.
No ja cię... Nigdy nie pójdę już na wojsko.
Mm.
Nigdy.
Fuck, dobra.
Nie lubię.
Zobacz, co robi te Spitfire'y. U ciebie te są tak zbugowane?
LOL! Ty, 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 ty respiłeś tego Spitfire'a?
Przyszedłem na wojsko.
Czy... Czy jak?
Nie. One, one tak się zrespiją same.
trzydzieści siedem. Aha. Spoko.
Nie ma. Nie ma, ja startuję.
Ej, wiecie, że się naprawiłem?
Fuck.
Ja się naprawiłem sam. Wpisałem sobie ukośnik N, kiedy nie byłem na niczym i naprawiłem sobie
W ogóle fajna policja biała taka. Ja tu też coś mogę... <laughs> To zginąłeś już.
To, to fajnie, że mnie zestrzelił ktoś z minigana.
V-Cars... V... Czekaj, V-Car czy V-Cars było?
V K.
Eee, maniak, ten twój największy widz.
T czterysta. Proszę cię bardzo, macie tutaj fajny samolot zrespiony.
No the fuck, <laughs> hasalta.
Na lotnisku.
Andromeda?
Nie, A T
Aha.
Tepnij mnie do siebie.
czterysta.
Tepnij mnie
Ale do tego,
Ten lepszy.
do siebie.
do tego nie wejdziesz, nie?
No właśnie, nie wiem.
Tego, do tego nie wejdziesz, to jest samolot.
V-Car, Patriot, Ameli, amelinowe.
Czekaj chwilę, ja coś spróbuję ogarnąć.
Podjedź, podjedźcie tutaj do mnie.
A to mnie tepnij, ja jestem daleko.
Mm.
O.
Podjedź tym patriotem pod y, wjazd do tego samolotu.
No ja mnie zabije zaraz.
Oho!
Y, to napisz do niego, że nie ten.
Prawie, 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 moment.
Co ty robisz? Czemu mi się wydaje, że ty lecisz hydrą, chcesz tam wejść?
No, polecę hydrą, bo ja chcę wylądować na tym samolocie hydrą.
Aha, spo- o, o, czekaj, wyląduj nad tym, to może opadnie jakoś. No dobra. To znosisz to tylko, ale spoko.
No bo muszę jakoś teraz wykręcić. No to dzięki za minigana.
Mm. No kurde, czemu...
Czemu to auto pojechało?
Nie da się na wojsku żyć.
Fuck.
No.
Bogaty tylko może żyć, bo ma dwóch psychofanów, którzy z minigana.
Fuck, fuck, fuck. Fuck.
O nie!
No dokładnie tak.
Baca!
Kurde, nie mogę wbić, nie mogę wbić.
Powrócił.
No, nie wbiję do tego.
Chyba sobie Jack J J.
Eee...
On powstaje z martwych. Napiszę do niego, Baca, to ty żyjesz.
Yy, moment. Voice. Sko.
Co wojsko? Dobra, czekaj, czekaj.
Mm, V-car Bullet. Wchodź.
Lol, derby wystartowały już.
Car dive.
Chyba że chodźcie, ej, wiecie gdzie?
Chodzę z tobą.
Chodźcie na to drugie wojsko. W sensie, to znaczy nie, nie na drugie wojsko, tylko na lotnisko.
Wiem, wiem razy.
Eee, to Karla, nie?
Wiem, o co ci chodzi.
Ej, jak to się... Lot było.
Pięć.
Mm.
Ej, gdzieś jestem, siema.
Nie, ja też jestem gdzieś, ej, czemu powiedziałeś lot? Jak to? <laughs> Nie tu.
Nie wiem. Ej, jak się tu receptą?
Dobra. Czekaj.
Skąd on jest?
Dwa, cztery.
Chcę go zabić. A boję się, że siedzi z
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Wow!
minigunem.
E, spoko, dobra. Czekaj, jak ten Hasałka wie, gdzie ja jestem?
Nie wiem. Daj go zabiję.
Widzicie na mapie.
Ale on nie ma V I P-a czasem? On ma chyba V I P-a.
Nope. Chociaż.
Yy, baza trzy, bo skąd by wiedział? Bo jest teleportowano do ciebie P P S Hasałka. O, tylak.
Cześć. O, zjechałem.
Dobra.
Już myślałem, że to...
Mm, wojsko, dobra, idę wojsko, szybko bierzcie energię i uciekajcie stąd po prostu.
O. Brrr.
Gdzie jest sobie na mapie, zaraz zaznaczę to lotnisko Karla Johnsona.
W prawo. W prawo, w prawo od tego.
Dobra, już wiem gdzie. I tam teraz będę podążał, tak?
Znaczy w sumie to na wprost.
A ja jadę za tobą.
Dobra, dawać, dawajcie. Tu, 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 tu.
A jadę swoją drogą.
You are a pirate.
Ej, hasalka się...
Tu, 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 tu.
Tepa, tepa, tepa.
Tepa, tepa, tepa.
Tepa...
Tak widzę.
Every day I'm teleporting.
Tu, tu, tu.
To the...
Tu, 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 tu.
Tu, tu, tu.
Ła! <laughs>
Tu, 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 tu. Tu, tu.
Cal- Calculated.
Dobra, za to się zatrzymałem. Um... Dobra, bierzcie te, bierzcie yy, samoloty.
To hydry, nie?
Mm, trzy,
Ale tu nie ma hydry.
ale...
Ale możesz sobie zrespić.
A ja nie mam V I P-a na tym, bo jak wiecie lub nie, to ktoś mi się wbił na nick.
Aha, dobra, to wiem, wiem, wiem.
I sobie zmienił hasło.
Ale nie, no bo to było, bo to było po tym, po tych resetach wtedy.
No właśnie.
Yy, Tylak, a spróbuj wpisać nick bez ostatniej litery albo cyfry.
Więc...
Znaczy nie nick, tylko hasło.
No właśnie. No próbowałem.
Masz tylak.
O, dziękuję.
Bo ja muszę bez ostatniej cyfry wpisywać.
Jesteś taki hojny.
Mm, Fauker Hydra. I dobra. Zirael, jesteś tym Spitfire'em? Latasz już?
Tak.
O fuck! Czekaj, bo tu zapomniałem, że tu jest to gówno takie wielkie nad nami.
No właśnie.
Musimy troszeczkę zmienić pozycję.
O, o.
Musimy troszeczkę pojechać w innym, polecieć w innym kierunku, nie?
Dobra, manewry.
Żeby to się lepiej...
O, tu jest różowe auto. Dobra, już nie.
Dobra, gdzie w takim razie? Czekajcie, tutaj, bo...
A, ała!
Ale jasno. Ojej.
No właśnie mnie to też po oczach uderzyło.
Trzymałem dwudziestą czwartą. Daj na zero.
Ej, kto wyskoczył?
Szybciej.
<laughs> Na pewno nie ja. Nie strzelaj tu. Jezus Maria.
O, hasałka się we mnie wbił.
To dawaj, namierzamy hasełkę jak coś.
A jak się namierzało?
Spacja.
Spacją.
A, dziękuję.
E, dobra, gdzie jesteś, Zirael?
Gdzieś.
No, miałeś tu latać obok, nie? Żeśmy mogli ciebie.
No la latam. <laughs> Znaczy właściwie to...
E, no nie widzę ciebie właśnie, żebyś tu...
To umarłem, ale latałem.
Aha! <laughs> Spoko.
Hawker, Laster.
Gdzie jesteś, Czogaty?
Aha, nie...
Grik się cały czas teleportuje teraz. <laughs> I spada tutaj prawie.
Czogaty!
O.
Gdzie?
Czekaj.
Where are you?
No ja cały czas, ja latam w miejscu, nie? Ja nie używam tego, nie dałem sobie latania szybkiego, bo to nie ma sensu hydrą. Wtedy. Niu, niu, niu.
No, łapanie wtedy nie ma sensu.
Dokładnie.
Moment, bo ja startuję z ulicy w L V.
Ja mam jeszcze kara-, ten, mam działko na sobie, ten maszynowy, nie?
Dobra.
Grika.
Gdzie jest Hogaty?
No przecież ja latam w jednym miejscu cały czas. No to baca umarł.
Chyba cię... Widzę cię, jesteś nad chmurami.
Hmm?
Ja się wznoszę. Moment, bo ja startowałem z powietrza. O, jestem.
Jak z powietrza?
Zrespiłem się na wojsku w Rustlerze i od razu wystartowałem.
Aha.
I byłem w powietrzu. Od razu.
Ej, dostawałeś?
Czemu ktoś do mnie strzela?
A, to ja.
Ogarnij.
Sprawdzałem, czy to ty.
Mhm.
Ogar. Dobra, gdzie jesteście? No, kto tu tak lata? Aha, hasałka.
Hasel.
Dawaj, namierzaj hasałkę.
A gdzie on jest? Ja nie mogę. Gdzie jest Hasel?
Um, nie.
Hasalka, Hasal.
Masz Ziraela. Jak coś jeszcze.
Gdzie jest Zirael? Gdzie jest Zirael?
No lata, ja już w niego strzelam, nie?
Dem!
Dostałeś?
Nie!
Dostałeś.
Nie dostałem właśnie.
To...
Tylko wleciałem sobie w skałę.
Aha! <laughs> Też fajnie.
Aha. Ej, Hasalka.
Fuck.
Ej, jak się ten zmienia cele?
Pff, odznacz spację.
No tak, ale ciebie tylko naznaczę.
Yy...
Nie wiem, jesteś jakiś namierzowalny.
A gdzie ty w ogóle jesteś?
Bo ty chyba jest w pobliżu po prostu. Tylko jego masz...
O, jest! Tak.
Mm.
Hihihi. Nium, nium, nium.
Nie na mnie.
<laughs> Eee.
Nie, nie.
Tylak, ratuj się.
O, nie stać mnie na naprawę.
Ratuj się. Ratuj się. Możesz lecieć. Uratujesz się, dasz radę.
Dobra, wysiadam. Nie zdążyłem.
Dasz radę.
Nie stać mnie było na naprawę pojazdu.
To, to jeszcze twój ten wrak dostaje.
Czy jest?
<laughs> Kto się tepnął? Więcej osób niech się tepuje w tej chwili. Dobra, zrobimy małą...
Ej, jest skatepark?
e, Małą przejażdżkę z Grikiem i Hasałką.
Masz dwóch na tym?
Tak. Polatamy sobie.
O, ale to było pro. Ale to było pro. To co ja zrobiłem przed chwilą.
No to polecieli.
Dobra.
Hasałka umarł. I Grik. Zaraz zobaczymy Grika.
A ja jeżdżę bandito na skateparku. Utykam na kołach i jeżdżę z ludźmi.
Spoko. Spoko. Do, dobrze wiedzieć, wiesz.
Lubię jeździć.
Nie. Ciekawe, czy przelecimy...
Nitro.
Ej, czemu mi się wydaje, że ktoś za mną leci? Chociaż... Nie.
To ja.
Lecisz za mną?
Wydaje ci się.
Nie.
Aha, okej. Czy przelecimy pomiędzy tym?
Ja przeleciałem ostatnio przed chwilą.
Ale ja chciałem pomiędzy... Mm, kurde. Jak, jakby to nazwać?
Ja pomiędzy ska- skałami przeleciałem.
E, nie, chciałem inaczej trochę.
Ej, ja będę stuntem latał, a wy będziecie we mnie celować. Tylko powiedzcie mi, gdzie jesteście.
Mm, B trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy.
Baca ma serwa. Chcesz wejść, ale odpisz.
Fuck, czemu ty musiałeś... Tyle, <laughs> czemu ty byłeś na skale jakoś?
Nie byłem na skale, ja jestem w powietrzu.
A jestem na Chiliad.
A ja jestem na skate park.
Wiecie, co to oznacza, nie?
Trolling.
Tak, stąd!
Haters gonna hate.
To mi ukradli. <laughs>
Gdzie on tam stoi? A, on jest na tym dużym, tak? Nie.
Mm.
Gdzie on jest?
Dobra. Lecę Vortexem.
Ten cały gościu. A tam. Tam chcę wskoczyć.
Lecimy Vortexem.
Czekaj na mnie.
Ej, tu chyba z dwadzieścia czy trzydzieści, nie, dwadzieścia osób
No.
próbuje wskoczyć na ten, na skateparku, na te domki. Na ten wyższy, żeby dostać pięćset tysięcy dolarów z gry.
Really? Mm. <laughs> Spoko. Ja spadam
Ej.
Tylko,
sobie na Vortexie w tej chwili.
Hasalka na mnie leży. O, spadł.
tylko to jest to, że oni nawet nie tapują strzałki i ktoś mi zarąbał hydrę.
Aha.
I wiesz, to tak wygląda, że oni sobie skaczą tak w górę, tak wow, tak się tak
Ła. E, ty, tu, ty, tu grasz? Ktoś mi napisał, tu, ty, tu grasz.
Widzę cię, spadasz.
Mm. Ja spadam, ja lecę.
Pikujesz w dół. Pikowałeś. Whatever.
Mm, oni się tepują cały czas, Grig i Hasałka tutaj.
Widzę, spadają sobie.
No.
Lecę tuż za tobą.
Chill, jadę.
Yy, I bo jestem.
A, wleciałem w jakiś las.
O, co to jest?
Ja lecę na rzekę.
Nie. Umarłem.
Gdzie wy jesteście?
Ty, L S.
Tepnij mnie do siebie.
Ja jestem na L S, biorę energię i y, jadę na skatepark zobaczyć. Czemu się wydaje, że ktoś tu stuntem przyleciał i
<laughs>
A.
dostał za chwilę?
E, po prostu wpisz sobie
Kolejny, który
Fuck.
skatepark.
utyka na stuncie.
Co, jest y, ukośnik ten?
Nie ma co.
Skatepark?
Mhm.
No.
Aha. Dobrze wiedzieć.
Ja sam nie wiem.
To za zacząłem pisać sakę.
Sakę.
No ciekawe, może masz ochotę.
Sakę.
Pinku sakę.
Skatepark. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje.
Ej.
Fuck.
Hogaty, kojarzysz taką piosenkę z One Piece'a, co Brock śpiewał? I tam było chyba Binku Sakę. Coś tam. I on tak śpiewał.
Nie muszę na serio ludzie tu ten zaczynają. Ej, lol.
I śmieszne to jest, nie?
Ile ludu?
A gdzie, gdzie trzeba wskoczyć?
Na wyż-, wyższy ten, ten domek.
A czemu nie na niższym?
Na najwyższy domek?
No tylko jest tylko jeden wyższy, najwyższy. Ja sobie...
Ej, ale tam energia stoi, tu jest za dużo ludu, żeby tak skoczyć dobrze.
No problem.
Patrz. Fuck.
Eee, Lewiatan.
Z za dużo osób, Jezu, tu się nawet podjechać nie da dobrze.
Kurde, zbugowałem sobie he-, helikopter.
Gdzie on jest? Gdzie jest?
Za dużo, za dużo osób jest w tym miejscu.
Tu się nie da skoczyć. Jak oni by się przenikali, to by było okej, ale jak wbijają w siebie, to...
No dokładnie. Tutaj nie da się te, teraz y, wskoczyć, bo jest za dużo ludu po prostu.
O, ja stroluję tego gościa. Ja do niego nie ws-
Sa Sabaton mówi prawdę, nie? Jak Sabaton przegrywa, to znaczy, że to jest prawda.
Ej, na którym dachu on jest?
Co to? Na tym wyższym.
Na tym, co ja jestem?
Nie wiem, ja go idę strącić.
Mm.
A gdzie on jest? Gdzie on jest?
Fuck, ja tu nawet nie wskoczę w tej chwili, jest za dużo osób, żeby tutaj wbijać, niestety.
A gdzie jest Hydra?
Mm.
O, chyba widzę, gdzie on jest.
Tak, tam.
Dobra, ja się zapisałem na derby, może jeszcze w tym odcinku zrobię raz.
Ej, to, to patrzcie, patrzcie. Tu, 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 ja tu.
Nie, jego tu już nie ma, wiesz? O to bardziej.
Jak dla mnie to jest za dużo osób w jednym miejscu w ogóle. Mm. No jeszcze, że F P S-y spadają, <laughs> hech!
<laughs>
Dziwne.
O, tylak się z helikopter. Oj, zabiłem kogoś helikopter. O, tylak wskoczyłeś mi na helikopter. <laughs>
<laughs>
Gdzie wy jesteście?
No to dzięki. No tylak mi na helikopter wskoczył, ja teraz w więzieniu siedzę.
Nie ma za co.
Uhu, tylak, lol.
Chodźmy go odwiedzić.
Dobra, S F. Yy, V-Car Bullet.
Dobra, wsiadaj do buleta, póki jest miejsce. Ej, co, nie wejdę teraz?
To ja minimalizuję grę w takim razie. Na te pięć minut.
O.
Mm, czekaj.
Czy tam trzy.
No to zostałem teleportowany do Hasałka, spoko. Mm, Fałkar... Fałkar, czekaj, jak to było? No, Hasałka! Yy...
Ej, Vortex. Ej.
Hasałka cały czas teleportuje. Jak jeszcze raz tak teleportniesz, to po prostu yy, tego
To po
Ten
V I P-a możesz
prostu... No
odcinek będzie we
stracić.
to po prostu...
wtorek.
Tego V I P-a możesz stracić, bo...
Ten odcinek będzie we wtorek.
Sorry za teleportowanie. Yy, w tym odcinku to by było na tyle. Dzisiaj ze mną byli Zirael.
No...
<laughs> Już go nie ma.
Ała.
Oraz Tylak.
No cześć.
No, dzięki za oglądanie i na razie.